I będziemy unosić. Kto czuje, że to rozciąganie przedniej części stopy nogi jest komfortowe, to przy wydechu możecie dodatkowo dociskać palce, stopę w podłogę. Wdech i wydech. Pamiętajcie, żeby się nie przechylać na boki, do przodu, nie unosić biodra. To wszystko będzie kompensacja i będzie sprawiało, że tracicie równowagę. Dopóki jest mocna, pewna równowaga. Wdech i wydech. Barki swobodnie. Wdech i wydech. Słuchajcie swojego instynktu, słuchajcie swojego ciała. Lepiej coś tutaj obok mieć, robić kilka powtórzeń. Jeżeli czujecie, że zaczyna się równowaga lekko chwiać, podeprzeć się. Po to możecie użyć krzesło, ścianę czy stół.